Szanowni Państwo, rozpoczynamy transmitowany na żywo briefing pana marszałka Cezarego Przybylskiego. Dzisiaj pan marszałek przedstawi szczegóły Dolnośląskiego Pakietu Gospodarczego, pakietu wsparcia finansowego dla dolnośląskich przedsiębiorców poświęconego walce z negatywnymi skutkami epidemii w naszej regionalnej gospodarce. Panie marszałku.
Dzień dobry Państwu. Chciałem bardzo serdecznie Państwa powitać na tym spotkaniu, powitać dziennikarzy, ale przede wszystkim też powitać biznes dolnośląski. Dolnoślązacy to niezwykle przedsiębiorczy ludzie. To właśnie Dolnoślązakom zawdzięczamy dobrą kondycję ekonomiczną i gospodarczą naszego regionu. To również ogromne znaczenie mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, dzięki którym w ostatnich latach Dolny Śląsk wpiął się wysoko w unijnych rankingach. Staliśmy się najlepsi w Europie, jeżeli chodzi o tworzenie nowych miejsc pracy, a jednocześnie jesteśmy jednym z najdynamiczniej rozwijających się regionów Unii Europejskiej. Dzisiejszy kryzys, który wywołany został epidemią koronawirusa, z pewnością odbije się na kondycji przedsiębiorców. W tym trudnym czasie nie zostawimy dolnośląskich przedsiębiorców bez pomocy. Dlatego dziś prezentujemy Państwu Dolnośląski Pakiet Gospodarczy. Dolnośląski Pakiet Gospodarczy to system wsparcia dedykowany mikro, małym i średnim przedsiębiorcom na Dolnym Śląsku. W sumie to ponad miliard złotych. Chcemy, żeby uzupełnił on rządową tarczę antykryzysową. Zakładamy, że efekt końcowy naszego programu to przede wszystkim złagodzenie ekonomicznych i gospodarczych skutków epidemii koronawirusa. Pieniądze, które przeznaczamy, te ogromne pieniądze, bo to miliard złotych, pochodzą z funduszy unijnych oraz środków będących w dyspozycji województwa dolnośląskiego. Chcemy to wsparcie oprzeć na dwóch głównych filarach. Po pierwsze finansowym, ale i również doradczym. Pomoc i realizacja tego programu przeprowadzona będzie w trzech etapach. Pierwszy to bieżąca pomoc dla firm, które ucierpiały na skutek epidemii koronawirusa. I tu konkretne cyfry. trzysta trzydzieści osiem milionów złotych na dopłaty dla, do wynagrodzeń dla prowadzących własne firmy. Szacujemy, że z tej pomocy może skorzystać kilkadziesiąt tysięcy firm i ich pracowników. dwieście dwadzieścia milionów złotych rezerwujemy na pożyczki obrotowe, płynnościowe, inwestycyjne i poręczenia.
Dodatkowo udzielamy wsparcia pośredniego. Upraszczamy i przyspieszamy rozliczenia projektów unijnych, które są w toku. To wartość około pięciuset milionów złotych. Dodatkowo możliwe będą tak zwane wakacje spłat pożyczek oraz prolongaty poręczeń. Drugi i trzeci etap to łagodzenie skutków kryzysu i pobudzenie do rozwoju. Chcemy tutaj zastosować wsparcie mieszane, a więc zwrotne i bezzwrotne. Profesjonalne doradztwo zarówno dla pracowników, jak i osób poszukujących pracy. Dedykowane wsparcie branżowe dla najbardziej potrzebujących. Bardzo ważnym narzędziem, jakie oddajemy w ręce przedsiębiorców, jest strona internetowa w w w kropka dolny ślask pakiet kropka p l. Strona działa już od dziś i można na niej znaleźć komplet informacji o wsparciu, jakie zapewniamy, jego źródłach i możliwościach aplikowania o pieniądze. Chciałbym też podziękować dyrekcji oddziału Z U S we Wrocławiu, jak również Urzędowi Skarbowemu, gdzie będziemy współpracować i te Państwa pytania, które będą kierowane również, doty-, a będą dotyczyły zusu i Urzędu Skarbowego, to my będziemy przekazywać do zusu i otrzymywać i do zusu i Urzędów Skarbowych i otrzymać informacje zwrotne. W kolejnych dniach będziemy monitorować sytuację związaną z epidemią koronawirusa, analizować jej efekty w ujęciu gospodarczym i dostosowywać oferowaną pomoc dla potrzeb przedsiębiorców. Przygotowujemy również dolnośląski pakiet dla turystyki, ale jednocześnie po to, żeby utrzymać tą dynamikę rozwoju, niezwykle zależy nam na inwestycje sektora publicznego, a więc to, o czym mówił pan premier, inwestycje rządowe, ale również i samorządowe, których zadaniem jest rozpędzić polską gospodarkę. Chciałbym zapewnić, że województwo dolnośląskie będzie realizowało zdecydowaną większość zaplanowanych inwestycji. Bardzo zależy nam na tym, żeby te inwestycje wykonywały dolnośląskie firmy. Szanowni Państwo, w kolejnych dniach poszczególni członkowie zarządu województwa będą przekazywali informacje na temat realizacji naszej pomocy w poszczególnych sektorach zgodnie z ich kompetencjami. Dziękuję Państwu.